Minister sprawiedliwości niczym Don Kichot chce walczyć o przywrócenie praworządności. I tak samo jak Don Kichot widział w wiatrakach olbrzymy, tak samo Waldemar Żurek upatruje źródła kryzysu nie tam, gdzie jego przyczyna.
Ten kryzys został wywołany działaniami neo-K R S-u, bo to ta instytucja odpowiada za te uchwały, które później ustanawiały tak zwanych neosędziów. Największym problemem jest dzisiaj Sąd Najwyższy.
Jednak proponowana przez ministra Żurka ustawa praworządnościowa to nic nowego.
My musimy powiedzieć, jakie są.
Jest to kalka, kopiuj wklej z przepisów zaoferowanych przed rokiem przez ministra Adama Bodnara, a wypracowanych przez komisję kierowaną przez sędziego Krystiana Markiewicza, ówczesnego szefa Stowarzyszenia Iustitia.
Projekt Adama Bodnara został przedstawiony w kwietniu tego roku. W maju wprowadzono lekką kosmetykę tego projektu. Warto też przypomnieć, że
Właśnie na tamtym projekcie, na jego założeniach suchej nitki nie zostawiła Komisja Wenecka, mnóstwo prawników i począwszy od Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, skończywszy na Ordo Iuris, czy też na, na stowarzyszeniu, którego ja jestem członkiem, Prawnicy dla Polski.
sami konstytucjonaliści mają dużo zastrzeżeń do działań ministra sprawiedliwości, jak również do jego rozporządzenia w sprawie sędziów.
Rozporządzenie pana ministra Żurka obraża konstytucję w wielu ważnych jej postanowieniach. Po pierwsze, obraża zasadę podziału władz, w tym zasadę, która mówi, że sądy są władzą odrębną, niezależną od innych władz. Minister sprawiedliwości nie ma nic do sądów.
Założenia ustawy oparte są na pewnym kłamstwie, które zakłada, że Krajowa Rada Sądownictwa, która aktualnie działa, jest nielegalna.
Na temat patologii w działaniu nieprawidłowo ukształtowanej Krajowej Rady Sądownictwa można by urządzić zupełnie odrębną konferencję prasową. Jeżeli chodzi o skład Krajowej Rady Sądownictwa, to, że on jest niekonstytucyjny, to wynika przede wszystkim z faktu, że piętnastu członków sędziów nie zostało wybranych przez organy samorządu sędziowskiego, przez innych sądów, tylko przez innych polityków.
Jednak sam projekt ustawy jest skierowany w jeden cel.
Tą ustawą likwidujemy ryzyko odszkodowań z tytułu orzekania przez neosędziów. I mówimy tutaj oczywiście teraz o Sądzie Najwyższym, bo tam mamy ugruntowane już orzecznictwo. Ona, ta ustawa oczywiście dotyka także sędziów w sądach powszechnych, neosędziów.
Ta narracja znana jest od dawna.
To jest konsekwencja procesu, który trwa już od dłuższego czasu, a który polega na tym, że jedni sędziowie odmawiają uznania drugich sędziów za sędziów i że mamy taką no, specyficzną schizofrenię konstytucyjną, która wiąże się Z uznaniem, że na przykład prezes nie jest prezesem Sądu Najwyższego albo Trybunału Konstytucyjnego. No a jedni sędziowie mogą sądzić, drudzy nie mogą sądzić, podczas gdy konstytucja to wyjaśnia, przesądza.
Minister Żurek wpadł na jeszcze jeden pomysł. Chce podzielić sędziów na trzy grupy. Na zielonych, żółtych i czerwonych. A co ciekawe, chce, aby wyroki wydane przez nich, co do zasady, zostały utrzymane w mocy prawnej.
Likwidujemy te ryzyka z tytułu orzekania odszkodowań, bo jeżeli ta ustawa zostaje przyjęta, to my mówimy co do wszystkich orzeczeń w sądach powszechnych. Uznajemy je, stabilizujemy sytuację. Nikt nie będzie już ich podważał.
W udzielonym wywiadzie minister sprawiedliwości również porównał czasy rządów Zjednoczonej Prawicy do nazistowskich Niemiec.
Na szczęście mamy formułę Radbrucha, która stanowi, że należy przeciwstawić się prawu uchwalonemu w sprzeczności z podstawowymi zasadami legalizmu przeciw obywatelom. Część osób być może powie, że to, co mówię, to uzurpacja, ale nie zgadzam się z tym.
W nazistowskich Niemczech pewne zachowania były dozwolone, na przykład zamykanie ludzi do obozów koncentracyjnych bez wyroku sądu, wywłaszczanie czy niszczenie cudzego mienia. To było legalne i znajdowało swe oparcie w ustawach norymberskich.
Po drugiej wojnie światowej do, doszli nie tylko alianci, ale też niektórzy Niemcy do, do wniosku, że, że pewne rzeczy trzeba rozliczyć. I chodziło tam głównie o rozliczenie sędziów i prokuratorów, którzy wydawali wyroki śmierci niemalże taśmowo za to, że ktoś, nie wiem, miał w kieszeni kartkę z krytyczną opinią wobec jakichś władz nazistowskich. Za, za, za bardzo błahe czyny były wymierzane kary, kary śmierci w sposób taśmowy. Postanowiono się z tym rozprawić, rozliczyć i Gustaw Radbruch opracował taką regułę, że
Tym bardziej, że z sytuacjami, jakie miały miejsce w trzeciej Rzeszy, nie mieliśmy do czynienia.
Należy przyjąć, że tego rodzaju retoryka wpisuje się w ogromne uproszczenia i jest to eufemizm stosowane przez pana ministra Waldemara Żurka. Mam nadzieję, że nie wynika to z braków wiedzy.
Do słów Waldemara Żurka odniósł się profesor Czarnek.
Następowało ustawy rozporządzeniem. Wszystkie rozwiązania negowane przez Żurka wprowadzane były poprzez ustawę uchwalaną przez większość sejmową, podpisywaną przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, ogłaszaną w Dzienniku Ustaw. Nigdy nie mówiliśmy i nie robiliśmy przede wszystkim takich sztuczek jak sztuczka Żurka, polegających na tym, że rozporządzeniem wykonawczym, które nie jest aktem samoistnym, zmieniamy ustawę, która dalej obowiązuje. To są rzeczy, które nigdy nie zdarzyły się w historii ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Ale to panie,
I on mówi, że on dzisiaj będzie ratował praworządność poprzez niepraworządność, której nie było w czasie ośmiu lat rządów.
panie ministrze, Prawo i Sprawiedliwość.
No, ja nie wiem, jak to inaczej jeszcze wyjaśnić, ale mamy do czynienia z wariatem.
Przywrócenie praworządności przez Waldemara Żurka to jak stosowanie prawa przez Donalda Tuska. Tak, jak on je rozumie. Marcin Bakalarski, Republika.